W noworocznej promocji NC Plus dostajesz tablet za złotówkę już z pakietem za 49 zł miesięcznie. Oglądaj to, co najlepsze, gdzie chcesz i kiedy chcesz. Przyjdź do punktu sprzedaży lub zadzwoń 4 2 i 5 0 NC Plus. Zobacz więcej.
Check, testing 1, 2, 1, 2.
Who's first?
Świetnie dobrany miks to przepis na udaną imprezę. Baw się na maksa z Pepsi, Mirindą, 7up, Mountain Dew i Rockstar. Wymyśl swój miks i zaskocz znajomych.
Nowoczesne modele Hyundai'a są na wyciągnięcie ręki. Ruszyła wyprzedaż rocznika 2013. W salonach czekają atrakcyjne rabaty oraz modele z homologacją ciężarową. Twój wymarzony Hyundai jeszcze nigdy nie był tak blisko.
Kiedy bolą cię plecy, każdy ruch może sprawiać ból. Ale czy lek na ból wybierasz odpowiedzialnie? Weź APAP. Skuteczność jego składnika potwierdziły setki badań klinicznych, a przy tym nie podnosi on ciśnienia. APAP. Pokonaj ból odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USB Zdrowie.
Każdy mężczyzna miewa problemy, by złapać wiatr w żagle. Czasami organizm produkuje zbyt mało substancji odpowiadających za naturalną aktywność seksualną. Rozwiązaniem jest Braveran, którego składniki uzupełniają te braki i ułatwiają wywołanie i wzmocnienie erekcji. Braveran zażywa się na godzinę przed stosunkiem. Efekt po Braveranie masz na zawołanie.
Ograniczenia noworoczne nie interesują mnie. No bo po co takie postanowienia znowu? Mniej tego, mniej tamtego. To takie ograniczające jest. No bo jak nie korzystam z połączeń stacjonarnych, to chyba lepiej odciąć i cieszyć się wolnością. Za mniej.
19.
Ograniczenia noworoczne nie interesują mnie, bo tak postanowiłem.
Bez końca możesz gadać ze wszystkimi komórkowymi za nie więcej niż 19 zł miesięcznie. Bez stałego abonamentu. Nie z rachunkiem.
Procter & Gamble. Z dumą wspieramy mamy.
Nawet największe umysły może przyćmić grypa i przeziębienie. Holigrip Max, rozpuszczony w gorącej wodzie, pozwala zwalczyć 5 głównych objawów przeziębienia i grypy, a dzięki maksymalnej sile w jednej dawce znów możesz być sobą. Holigrip Max. Pokonaj przeziębienie, zachowaj jasność umysłu, a wieczorem weź Holigrip na noc i obudź się zdrów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Norwegii lubią ekstremalne warunki, ale twoja sucha skóra nie. Regenerująca emulsja do ciała Neutrogena formuła norweska. Działa jak opatrunek, regeneruje suchą skórę już od pierwszego zastosowania, przynosząc jej natychmiastowe ukojenie. A twoje wysuszone zimą dłonie ukoi skoncentrowany krem do rąk Neutrogena. Już jedna aplikacja zapewnia 24 godziny nawilżenia, przenikając przez 10 warstw w głąb skóry. Skoncentrowany krem do rąk Neutrogena formuła norweska. Ciesz się zimą z Neutrogeną.
Gdy moje dzieci są przeziębione i mają gorączkę, podaję im Lipomal. Można go stosować już od pierwszego roku życia. Lipomal. Bez gorączki, bez obaw. Lipomal to sprawdzony i bezpieczny lek. Nie jest ani za silny, ani za słaby. Lipomal to precyzyjne rozwiązanie na gorączkę, przeziębienie i kaszel. Jako mama naprawdę polecam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Każdy ma coś do ukrycia.
To dla pani mały prezencik ode mnie, proszę bardzo. Winka?
Tak, bardzo proszę. A skąd miałeś na nią pieniądze?
No to zaraz pokerek. Jedna mała gierka. No.
To masz to, co chciałeś. Dwie sadzonki.
Pięknie.
Co to jest? Nawet mi nie mów, że myślałeś, że będziesz to uprawiał tutaj w studiu.
Wawa Non-Stop. Od poniedziałku do piątku o 17 w TVN.
Ach, te dzieciaki. A nie obiecywały, że będą sprzątać?
Właśnie.
A ja już spełniłem noworoczną obietnicę i zrobiłem porządki w domowym budżecie. Przeniosłem nasze kredyty do Millennium i teraz mamy niższą ratę.
Będzie taniej i lżej.
Chcesz płacić mniej? Przenieś swoje kredyty do Millennium, a my damy gwarancję najniższego dla Ciebie oprocentowania i 0% prowizji. Zobaczysz, to będzie dobry rok.
Bank Millennium. Najlepszy bank w Polsce w rankingu Newsweeka.
Ten sam hotel. Ten sam basen. Ale dwie różne ceny. Po co przepłacać? Sprawdź na Trivago. Na Trivago bez problemu znajdziesz dla siebie idealny hotel, przeglądając dostępne oferty z ponad 200 stron rezerwacyjnych. Po prostu wybierz hotel, a Trivago pokaże Ci, gdzie zarezerwować go najtaniej. Hotel? Trivago.
Katar zawraca Ci głowę? Przeanalizowaliśmy budowę nosa, by stworzyć Akatar z precyzyjnie skalibrowanym aplikatorem ProOpti. Pożegnaj katar. Raz, dwa. Akatar tworzy wewnątrz nosa powłokę z substancją aktywną i działa potrójnie. Hamuje katar, udrożnia nos i ujścia zatok. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Akatar. Mój wybór na katar. USB Zdrowie.
Przyjdź do Rossmanna i odkryj moc hialuronu. Kolastyna 50+ za jedyne 12,49. Rossmann. Pragnienia i potrzeby.
Kaszel suchy czy kaszel mokry? Często trudno to stwierdzić, więc jaki lek wybrać? Herbapect, bo Herbapect zwalcza zarówno kaszel suchy, jak i pomaga w kaszlu mokrym. Herbapect to pewność, że stosujesz właściwy lek na swój kaszel. Herbapect numer 1 na kaszel suchy i mokry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wciśnij gaz do dechy, niech zakręci Ci się w głowie TVN Player.
Zima to czas, w którym nieustannie atakują przeziębienie, grypa i zapalenie gardła. Włącz potrójną obronę. Gdy czujesz się niewyraźnie, Rutinoscorbin. Gdy boli cię gardło, Cholinex. Gdy grypa cię rozkłada, Choligrip Max. W okresie przeziębienia i grypy w atrakcyjnych cenach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czas na dotarcie do sedna rzeczy.
Na snucie wielkich planów na przyszłość.
Na dawanie z siebie wszystkiego.
Czas na szukanie właściwych argumentów. Na zmianę perspektywy.
Na znalezienie w sobie odwagi. Czas na bycie w pełni szczęśliwym.
Stworzona z myślą o dzieciach. Kinder Czekolada.
Jako dermatolog wiem, że wiele kobiet, mimo codziennego nawilżania, boryka się z problemem suchej i wrażliwej skóry. Przyczyną może być naruszenie warstwy ochronnej skóry. Zwykłe nawilżanie nie wystarcza, aby ją odbudować. Dlatego polecam Fizjożel. Spójrzmy, jak on działa.
Dzięki unikalnej technologii DMS Fizjożel naturalnie odbudowuje warstwę ochronną skóry, zapewniając jej długotrwałe nawilżenie. Efekt? Fizjożel sprawia, że nawilżona i odżywiona skóra staje się mniej wrażliwa.
Fizjożel. Dostępny w dobrych aptekach.
Coś pani upadło.
On mnie podglądał.
Kacper! Film oglądam.
On tam poszedł odpocząć.
Latamy po tych wyprzedażach jak tragarze himalajscy.
Panią i tak tam oglądają.
Ja bym zmienił kanał.
Oglądaj telewizję mobilną na super smartfonach z szybkiej wyprzedaży w Orange, teraz tańszych nawet o 900 zł. Wszystkie smartfony znajdziesz na orange.pl.
Katar, gorączka, osłabienie. Ale czy lek na grypę wybierasz odpowiedzialnie? Wybierz nowość. APAP Przeziębienie Hot. Szybko rozgrzewa i zwalcza objawy choroby, ale nie podrażnia żołądka. Nowy APAP Przeziębienie Hot. Pokonaj grypę odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz APAP Przeziębienie w trzech formach do wyboru.
Jane.